Let's go!
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Naleśnikowa Gamerka i witam was w tak kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym filmiku będę otwierać saszetki z Minecrafta i powiem tak, pierwszą saszetkę kupiłam w inny dzień w Dino, a te dwie saszetki, które pokażę w tym samym filmiku, nagrałam też z innego dnia. Wiecie o co chodzi, nie? To co powiedziałam teraz i to złączę razem jako jeden filmik, nie będzie osobno, to będzie razem złączone, no wiecie o co chodzi, nie? No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam was do oglądania i pokazuję właśnie te saszetki, więc zapraszam. Siemaneczko wszystkim, w tym filmiku takim krótkim będę otwierać saszetkę niespodziankę z Minecrafta. Tak, tutaj jest cena. Kupiłam w Dino za prawie dziesięć złotych, jak tutaj widać. I tak, z tyłu są y, różne figurki, jakie można dostać. I no, najbardziej to bym chciała mieć aksolotla, y, pomarańczową owieczkę, y, pandę, wilka, y, małą y, grzybową krówkę, tą biało-czerwoną i creepera. No zobaczymy, co się wylosuje. Ładnie, ładnie nawet się prezentują te figurki. I no, zaczynam otwierać. Jestem ciekawa, co mi się wylosuje. U, wylosowała mi się Alex, która ma taką strzałę. Jakie to jest ciężkie. Takie jakby kamienne czy coś. Tak właśnie prezentuje się figurka. Taka niby szklana, niby nie, ale bardzo ładnie to wygląda, ale trochę strzała inaczej wygląda. Tak wygląda pod spodem. I no tak właśnie prezentuje się figurka. Pozdrawiam! Siemaneczko wszystkim! W tym filmiku będę otwierać dwie saszetki z Minecrafta. I no kupiłam właśnie w Dino za yy, prawie dziesięć złotych. Tak, dwie saszetki i nie wiem, czy mi się wydaje, że czy jak są te same kody, to czy te same figurki się wylosują. O, tu jest taki kod i taki kod. I no, i jestem ciekawa, co mi się wylosuje. I oby były te wymarzone. I uwaga, otwieram pierwszą saszetkę.
Wolę delikatnie, żeby nie rozwalić. O. I uwaga. Oby był jakiś wymarzony, który już bym chciała. U. Wylosował mi się zombiak z głową dyni. <laughs> Ale zajebiście wygląda. Jeszcze to jakby ze świecącą dynią. Jezu, jaki uroczy. No, bardzo ładnie wygląda ta figurka, mi się podoba oryginalnie. Szczerze, nigdy w wersji Minecraftowej nie widziałam y, zombiaka z głową dyni. I no, fajnie wygląda. I tak jest metaliczna. I no, pora na y, drugą saszetkę. Oczywiście ta sama. I uwaga, y, oby nie było powtórki, jak będzie powtórka, to już trudno. Uuu, wieśniak mi się wylosował. I to jest chyba tajemnicza figurka, rzadka, bo w ogóle nie ma na liście tych widzących figurek. Tylko to są te dwa tajemnicze. I mi się wylosowała tajemnicza figurka. Wow, ja myślałam, że mi się wylosuje powtórka, mimo że mają te same kody. Jeżeli mogę tak powiedzieć. Nie no, bardzo ładna figurka tego wieśniaka. Szczerze, tak troszeczkę nie znam tej, tych nowych wersji Minecrafta, tylko bardziej te starsze. I nie wiem, co ten wieśniak robi. Tak właśnie wygląda figurka. Też bardzo ładnie wygląda. I no, już otworzyłam te figurki, już wyciągnięte. I dobrze, że już nie mam powtórek. Oj. I to już na tyle. Pozdrawiam!
Thank you so much for playing my game.